Spotkanie w wysokości dziś z trybun.
Dobre spotkanie, prowadzone w szybkim tempie. Bardzo dużo konsekwencji było w grze Motoru, jeśli chodzi o wysokie podchodzenie pod przeciwnika, stosowanie pressingu i długie utrzymywanie się przy piłce. A Górnika, no to czyhanie na kontry. Górnik się nastawił na kontry. Dwie bardzo dobre akcje w drugiej połowie Musuły stworzyły bardzo duże zagrożenie. Niemniej jednak większe zaangażowanie w akcje ofensywne mieli nasi boczni obrońcy, czy Damian Kwalisiewicz, a Łukasz Misztal szczególnie. Bardzo dobrze to robili. Karol Grej, Drej bardzo dobrą pracę wraz z Krzyśkiem Lipeckim wykonał w środku pola, uniemożliwiając przeprowadzanie akcji Pawle, Pawłowi Bugale i Radosławowi Bartoszewiczowi. A to był, myślę, klucz do sukcesu, bo, bo te, y, Kuba Grzegorzewski, który ostatnio w bardzo dobrej dyspozycji się znajdował, został odcięty od tych podań i no i, i nie strzelił, Górnik nie strzelił bramki. No szkoda, że nie wykorzystane te sytuacje nasze. No ale cóż, no taka jest piłka, a to, że my stwarzamy sytuacje i kolejny raz ich nie wykorzystujemy, no to już nie po raz pierwszy w ten sposób podsumowujemy mecz Motoru.
Dlaczego pana zabrakło w dzisiejszym składzie? Kto jakiś powód kontuzja, czy...
Yy, to znaczy ja jestem po przerwie yy, ponad dwutygodniowej. Jestem w treningu od około dwóch tygodni.
Ale wszyscy spodziewali się, że pan dzisiaj jednak zagra.
No tak, yy, no decyzję, tak, tak.
Pan zresztą też się tak spodziewał, tak?
Yy, trener yy, pewnie po konsultacji ze swoimi yy, współpracownikami yy, podjął taką decyzję, a nie inną. Ja się z nim po prostu pogodziłem. I cóż, czekam na, na wyjazd do Widzewa i to, czy się znajdę w składzie.